Cześć moi drodzy, to ja. Dalej ciągnę. Słuchajcie, jest już 10 po dziewiątej wieczorem. Ja se tu siedzę na dole i czekam na moją żonę, jak się przygotuje do wyjścia. A w międzyczasie nagrywam te wszystkie wideo, przecież widzieliście, ile z nich poszło. A w poprzednim <clears throat> mówiłem o Chińczykach i globalizacji. To nie o to chodzi, słuchajcie. Chodzi o to. <clears throat> Nawet nie chodzi o ruch MAGA, nie? Ruch MAGA zostanie wykorzystany przez Trumpa. Jest wykorzystywany przez Trumpa i jego tych tam właściwie ludzi, którzy mają nadzieję na władzę po tym, jak Trump już odejdzie, nie? To są ruchy czysto faszystowskie, no nie? Trump chce być po prostu dyktatorem, tak jak Putin, nie? Zgromadzić w swoich rękach <clears throat> siły zbrojne, jakie by to nie były siły i czy to ten ICE, nie? Co on tam tworzy, czy nie tworzy, tylko wzmacnia. No, częściowo policja, nie? Gwardia Narodowa. Słuchajcie, Gwardię Narodową chce pod swoje władanie wziąć. Tak jak Putin. <clears throat> No nie? Proste. Słuchajcie, moi drodzy. <clears throat> Można było na tego człowieka głosować. Ja nie głosowałem, oczywiście. Że w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. Słuchajcie, ja na głowie tutaj stawałem. No dobra, ale zagłosowaliście, no nie? <clears throat> Mówię do tych ludzi, którzy rzeczywiście zagłosowali, bo wierzą, albo im się wydaje, że... No nie? Słuchajcie, moi drodzy, nie czas teraz na... Patrzcie, co się dzieje. No nie? Patrzcie, jak wam tutaj wyrasta dyktator. <laughs> No on nie dorośnie, no bo <clears throat> Putin się kończy, no nie? I to zastopuje ten ruch tutaj u nas. Ale no jest niedobrze, moi drodzy, jest niedobrze. Ja to czuję. Już dawno to zrozumiałem. Ja tutaj się do wyjazdu szykuję. Ja szykuję się do zmian diametralnych w sposobie życia tutaj w Ameryce. To znaczy, ja nie planuję żyć w Ameryce. Ja daję delikatnie żonie do zrozumienia o innych krajach, że musimy kombinować, żeby się stąd wynieść, ale ubieram to pod płaszczykiem, wiecie, <clears throat> takiego już schyłku życia, no nie, takiej emerytury, żebyśmy gdzieś wyjechali i wyjedziemy. I tak będzie.